A teraz może coś z wyrażeń wymiernych. Dana jest funkcja f od x równa się dwa przez x. Wykres tej funkcji, pamiętacie, wykresem jest hiperbola. Wykaż, że zobaczcie, f od takiego argumentu i dodać f, czyli wartość funkcji dla takiego argumentu, równa się zero. I teraz co ważne, ja wiem, że ten zapis można na pierwszy rzut oka tak przerazić, ale co to znaczy obliczyć f od jeden? To znaczy w miejsce x wstawić jeden. Co to znaczy obliczyć f od minus cztery? To znaczy w miejsce x wstawić minus cztery. Ok, to było tak na rozluźnienie. A teraz co to znaczy obliczyć f od takiej liczby? No, oznacza, kochani, że trzeba w miejsce x wstawić tę liczbę. I ona nie wygląda zbyt sympatycznie, więc trzeba usunąć niewymierność. Pamiętajmy, zobaczcie, jak usuwamy niewymierność. Mnożymy i licznik i mianownik przez albo sumę, albo różnicę tych liczb, które występują w mianowniku. Jeśli tu mamy różnicę liczby jeden i pierwiastek z dwóch, mnożymy przez ich sumę. Odwrotnie, gdyby była suma, mnożylibyśmy przez różnicę tylko po to, żeby tutaj mieć wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b. No dobrze, tu wymnożę, czyli mam dwa, dodać dwa pierwiastki z dwóch, każdy z każdym. A tu, nawet gdyby ktoś wymnażał każdy z każdą bez zastosowania wzoru skróconego mnożenia, i tak dostaniemy, że to jest jeden kwadrat, odjąć pierwiastek z dwóch kwadrat. Mam dwa, dodać dwa pierwiastki z dwóch. Tu mam jeden odjąć dwa, czyli w sumie minus jeden. Czyli mam minus dwa i minus dwa pierwiastki z dwóch. No mam. To trochę niewyraźnie napisałam, ale mam nadzieję, że widzicie. No to teraz policzę f od tej drugiej liczby. Ona wygląda mniej, mniej sympatycznie, a wiecie, że pracy będzie mniej. Uwaga, dwa przez tę liczbę. A co to znaczy, że te dwa podzielić na taką liczbę? Ano znaczy pomnożyć przez odwrotność. Czyli znaczy, że dwa razy pierwiastek z dwóch plus jeden pierwszych. Czyli dwa pierwiastki z dwóch plus dwa. Zobaczcie, jakie liczby nam wyszły. Przeciwne. Mieliśmy wykazać, że dodanie tych dwóch wartości funkcji da, da nam zero. Kończąc, napiszę, że jeden wartość funkcji w tym, ale dla tego argumentu i dlatego to jest minus dwa, dwa pierwiastki z dwóch plus dwa pierwiastki z dwóch plus dwa, a to oczywiście równa się zero, co należało dowieść.